Witam serdecznie na czytaniu dla barana na miesiąc luty 2021. Dzisiaj zrobimy jak zwykle jedno czytanie ogólne, drugie czytanie i będzie dla związków stałych, trzecie dla singli i oczywiście anielskie przesłanie. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, lajki i subskrypcje oraz zachęcam do ponownego lajkowania czy tam komentowania. I w związku z tym chciałabym też taki malutki konkursik zrobić, że dla wszystkich osób, które zostawią jakiś tam komentarz, ślad po sobie, to pod koniec miesiąca, lutego wybiorę jedną osobę, zrobię takie losowanie, chyba osobny filmik nawet nagram z tego, żeby nie było, i będzie ona mogła oczywiście wygrać godzinne czytanie razem ze mną, czyli czy to w postaci filmu, czy rozmowy, także z dowolną ilością pytań. Także myślę, że fajna sprawa i że warto by było zostawić ten komentarz. I to będzie z wszystkich filmów, nie tylko z Barana, ale też z wszystkich filmów, co są na 12 znaków na miesiąc luty. No i oczywiście, jeżeli ktoś by chciał skorzystać, to może wejść na AvelynTarot, na Facebooku, tutaj będzie umieszczony pod spodem, pod filmikiem, dokładnie jak to się nazywa. I tam również w zamian za polubienie strony jest opcja, że można jedno pytanie zadać gratisowe. To by było na tyle, słuchajcie. Także możemy zaczynać. Ja już tutaj odkładam karty i zobaczymy, co tam ciekawego idzie do Was w Waszą stronę. Jakie fajne energie się szykują. Mam nadzieję, że fajne. Jak dotychczas były, chyba tylko jeden znak miał jakieś takie ciężkie troszeczkę, ale mam nadzieję, że tutaj do Was pójdzie w tym miesiącu już fajnie. Dla baranków. Moje baranki. Zobaczymy, co tutaj do Was idzie w tym miesiącu. Na luty. Ok, ogólna aura tego miesiąca to jest paź kielichów. Co jest z poprzedniego miesiąca, czy z poprzednich miesięcy? Głupiec. Co Wam się w tym miesiącu uda? Rycerz mieczy. Co Wam się może nie udać? As mieczy. Wyzwanie dla Was w tym miesiącu, to będzie dla Was wyzwaniem. Dwójka mieczy. Wy w tym miesiącu. Jest ósemka kielichów. I co dalej? Mamy z otoczenia, co do Was idzie. Szóstka mieczy. Słuchajcie, jakieś rozstania tutaj się szykują, tak? Rada albo ostrzeżenie. Jest pustelnik.
I następnie, co my tutaj mamy? Rezultat, tak? Oj, tak spoglądam, czy tutaj widać to wszystko, ale tak o, przesunę, bo chyba jednak nie widać tej ostatniej karty. Dobra, słuchajcie, lecimy z koksem. Paź kielichów jako energia, paź kielichów jako ogólna energia. To jest taka, zawsze będę mówić, więc powiem, bo tak powinno się czytać, że to energia dzieci, tak? Czyli może się wszystko kręcić wokół dzieci w tym miesiącu, ale niekoniecznie, bo paź kielichów to jest też osoba niosąca, to jest taka nowe wiadomości, nowe nowiny, nowe nowiny o miłości, nowe nowiny o jakimś działaniu, o jakiejś, czy w nowej pracy, czy jeżeli staraliście się o jakąś pracę, to ta karta mówi o tym, że otrzymacie tą pracę. To jest, jak tutaj z tyłu widzimy, on stoi i za nim jest morze pokazane. To morze jest bardzo wzburzone, a nad nim jest, a tutaj na nim płynie malutki stateczek, czy tam żaglówka. I to też mówi o tym, że to jest wypłynięcie na nieznane drogi, tak? To jest takie burzliwe trochę te drogi. Czyli jakby jakaś decyzja może być, która nie będzie łatwa. Wiadomości, które też nie będą aż takie do końca łatwe, bo normalnie to ta karta mówi właśnie o tym, że to coś tam nowego, fajne wiadomości w ogóle, ale ze względu na tą kartę ja myślę, że to nie będzie takie aż do końca, te wiadomości nie będą takie spokojne, tylko takie trochę wzburzone, tak? Co z przeszłości? Mamy kartę głupca, czyli początek jakiegoś czy związku, przedsięwzięcia, nowej pracy, nowej szkoły, nowego kursu, no wszystko, co jest związane z nowością. To jest też takie, że ktoś idzie przez świat i tak naprawdę nie widzi zagrożeń w tym świecie, tylko idzie i spełnia swoje jakby marzenia. Nie patrzy, co ma pod nogami, tylko on idzie po prostu prosto do celu i no to mu się udaje, tak? Bo on jednak stoi nad tą przepaścią, ale nigdy w tę przepaść nie wpadł. Tak jak tutaj na tym zdjęciu, on ma tutaj kwiatek, czy to kobieta, czy to mężczyzna. Raczej kobieta. Tutaj trzyma kwiatek, motylki fruwają, czyli początek jakiejś też tam znajomości, miłości czy czegoś, ale to takie pójście w nieznane troszeczkę jest. No to tak samo jak tutaj, to tak jakby ciąg dalszy jest, bo tutaj też są jakieś nowości na takiej wzburzonej wodzie, bo on tutaj też nie widzi zagrożeń, tak? On nie widzi, że coś tam mu grozi, tylko po prostu idzie prosto przed siebie i spełnia swoje marzenia. Co Wam się może udać? Słuchajcie, macie rycerza mieczy, czyli rycerz mieczy mówi, że może Wam się udać takie myślenie, tego, czego brakuje tutaj temu głupcowi, bo to już jest przeszłość, mu brakowało takiego myślenia, no bo to jest no, głupiec, czyli takie myślenie, rozumowanie, a rycerz mieczy Gdzieś te myśli są, ale rycerz to jest też taki właśnie z motyką na słońce, ja bym powiedziała, że on taki jest troszeczkę rycerz, taki człowiek, tak? Czyli no bardzo w sumie dużo ma wspólnego z tym głupcem. Tyle różnica jest tyle taka, że on jakoś tam myśli jeszcze, a tutaj ten idzie typowo podążając za marzeniami, ale ten rycerz mieczy jest taki Don Quixote, tak? On wpada, wypada, nie zastanawia się za długo nad tym, co on chce zrobić, co chce powiedzieć, tylko po prostu jak ma na myśli, żeby powiedzieć to on to mówi i on się nie zastanawia nad tym, tylko on pepla, co mu ślina na język przyniesie. No takie troszeczkę jest. Czyli co Wam się uda? No być takim troszeczkę, no rycerzem, takim właśnie o taką osobą, która wpada i wypada. Bardzo takie to są energie młodości tutaj bardzo takie, nie wiem, czy czytanie dla młodych osób, czy czytanie dla osób, które bardzo nie są takimi poważnymi osobami, tylko bardzo młodo się czują wewnętrznie, bo to też nieraz masz 40 lat, a czujesz się jakbyś miał, rozumujesz, jakbyś miał 25. I nieraz takie coś jest dobre, ale nieraz też i nie. Słuchajcie, co Wam się może nie udać? Macie asa mieczy, czyli nie uda Wam się odciąć od czegoś z przeszłości, czy nie uda Wam się odciąć od jakiejś sytuacji, czy nie uda Wam się odciąć od tego myślenia takiego, który może byście chcieli. Nieraz to jest as mieczy mówiący, że od ludzi, tak, jakiś nie uda Wam się odciąć, nie uda Wam się zamknąć jakichś spraw, tylko one mogą się ciągnąć dalej. Takie coś jest. Następnie mamy tutaj dwójka mieczy waszym wyzwaniem. No słuchajcie, dwójka mieczy normalnie mówi o tym, że Wy macie jakąś decyzję do podjęcia i tak naprawdę nie widzicie, jak byście tą decyzję mogli podjąć. Nie wiecie, która jest dobra, która nie. W jeden dzień wydaje się, że ta opcja jest dobra, a na drugi dzień mówicie, nie, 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 to tak naprawdę to ta druga opcja jest dobra. On ma zawiązane oczy, on nie widzi, jeszcze jest ciemno, gdzieś tu tylko mu księżyc przyświeca tą drogę, także to jest niemożliwość podjęcia decyzji, a waszym wyzwaniem, ja myślę, że będzie jednak podjęcie tej decyzji, że jednak będziecie musieli tą opaskę zrzucić z oczu i podjąć tą decyzję. Może gdzieś tkwicie w jakiejś sytuacji, która nie do końca jest do Was korzystna, ale Wy nie potraficie podjąć decyzji o odejściu. I to może być dla Was wyzwaniem. I słuchajcie, Wy, co ciekawe, wy w tym miesiącu macie jako ósemkę kielichów. Ósemka kielichów właśnie mówi o tym, o odejściu, czyli wy gdzieś tam będziecie myśleć o tym, żeby gdzieś odejść. I słuchajcie, mamy kolejną kartę, co idzie z otoczenia, też karta mówiąca o odejściu. Od odejściu, to jedna i druga karta naprawdę mówi to samo, tylko jedna mówi o Ósemka kielichów bardziej mówi o miłości, uczuciach, a szóstka mieczy mówi po prostu o odejściu od sytuacji, od myśli, które Wam już nie służą. Jedno i to samo praktycznie, ale to właśnie one pokazują, że gdzieś Wy jesteście jedną nogą w czymś, a drugim miejscu, jedną nogą w jednym miejscu, a drugą nogą w drugim miejscu i gdzieś jest jakby w jednej, może gdzieś podążacie za marzeniami, a w tej drugiej gdzieś po prostu byście na przykład szli prosto przed siebie i nie patrzyli się na nic. Także tutaj no, jakieś zakończenia, tak? Jakieś macie gdzieś w myślach, wy byście chcieli jakieś zakończenie, jakieś z zewnątrz też przychodzi Wam możliwość, że ktoś da Wam możliwość tego zakończenia, może ktoś coś będzie chciał z Wami zakończyć, ale wy też naprawdę tego będziecie też chcieć. Także dlatego to może się pojawiło karta dwójki mieczy mówiąca o tym, że gdzieś tą decyzję będzie trzeba podjąć i będzie dla Was wyzwaniem ta decyzja, bo nie będziecie wiedzieli, jaką opcję wybrać. Słuchajcie, w Radzie macie za to pustelnika, który mówi, tak jak tutaj, on stoi i ma strasznie ciemno, no bo tu tylko księżyc, jeszcze nawet nie ma pełni, tylko jest po prostu półksiężyc, więc sierp praktycznie i on nie widzi tego rozwiązania. Tak tutaj ten pustelnik mu przynosi to światełko, tak? I on rozjaśnia mu te myśli, czyli karty mówią, musisz wgłębić się w siebie i dokładnie wiedzieć, czego ty chcesz i uzyskasz wtedy tą odpowiedź. I słuchajcie, odpowiedzią na to, jaką uzyskasz, macie asa monet, czyli as monet, pójście w zupełnie coś nowego. To jest też wybranie. Może tutaj już też było jakieś zaczęcie czegoś nowego, ale takie nie, to nie było dla Was takie łatwo dostępne. A tutaj pojawi, jeżeli odejdziecie, może ta myśl wcale nie była dobra, może ona nie była przemyślana, dlatego się pojawiła tutaj, że ta myśl wcale nie do końca była przemyślana. Uda Wam się może ją przemyśleć, bo jednak mimo wszystko rycerz mieczy jest osobą taką bardziej myślącą niż ten głupiec, więc ja myślę, że tu chodzi więcej o to, żeby odejść od osoby. Słuchajcie, nawet może być od osoby. Jeżeli jest osoba toksyczna, to nie ma sensu siedzieć z taką osobą, bo to naprawdę to się na Was również przechodzi. Także tutaj karty raczej mówią, idź, podejmij decyzję, wejdź w głąb siebie, to pomoże Ci pustelnik, usiądź się na chwilę, pomyśl, zadaj sobie pytania sam sobie, udzielaj odpowiedzi i może to da właśnie Tobie odpowiedź, co Ty masz zrobić, bo są dwie karty mówiące o naprawdę o odejściu, co Wam się nie uda, no może Wam się nie udać odciąć właśnie od czegoś, no ale słuchajcie, wyzwaniem jest do Was to właśnie podjęcie tej decyzji, czyli trzeba próbować, bo w rozwiązaniu jest as monet, który mówi o tym, że zaczęcie jakiegoś nowego, czy to etapu w życiu, czy projektu, czy związku, no wszystkiego, tak?
Dopasujcie, wiecie, ja tak ogólnie czytam te karty, bo chcę, żebyście jak najwięcej mogli sobie wy dopasować je, tak, do waszej sytuacji, jaką macie w życiu. I teraz tak, mamy uczucia, czyli dla związków stałych karty i dla singli. Słuchajcie, jeżeli rezonuję z wami na przykład czytanie ogólne, no nie jest powiedziane, że tutaj będą z uczuciami z wami rezonować, tak? Bo to każdy bierze tylko to, co do niego tutaj rezonuje. Może jest jakiś przekaz, nie wiecie co robić, a tutaj znajdziecie odpowiedź sobie w takim przekazie. Także ja bardzo bym się cieszyła, jakby chociaż tutaj jedna osoba znalazła coś dla siebie, bo to by miało wtedy sens to, co robię. Słuchajcie, co my tu mamy? Trzy karty, tak? Na uczucia. Dla baranków. Co tam słychać u tych naszych baranków? Trzy karty na związki stałe. Raz, dwa i trzy. Ok. I teraz singielki. Single. Raz, dwa i trzy. Ok. Jeżeli chodzi o związki stałe, słuchajcie, to jest tak, karta mówiąca o tym, że odcinacie się od czegoś, jakiejś sytuacji, czyli w uczuciach to by pasowało, bo pokazuje, że jednak jesteście gotowi na to, żeby się odciąć od czegoś. I teraz tak, może to być, że albo odcinacie się od osoby, która wam nie służyła i kończycie związek i zaczynacie nowy, albo jeżeli w waszym życiu była sytuacja, w której nie było fajnie w waszym związku, jak coś tam się psuło, to jest to, że będziecie w stanie zakończyć ten etap i dalej z tą samą osobą możecie ruszyć dalej w coś nowego. Po prostu odciąć się, zapomnieć. Jeżeli była nawet jakaś tam zdrada, czy jakieś niefajne emocje, po prostu jesteście w stanie się odciąć od tego, co było, powiedzieć ok, ja popełniam błędy, ty popełniasz błędy, wszyscy popełniamy błędów, nie ma takiej osoby, która nie popełnia błędów. Dać szansę i iść dalej, bo świat mówi o tym, że albo idziesz i wyruszasz w świat, bo przeszłeś cały etap od głupca do świata, albo, ale to jest też początek, bogatszy o doświadczenia, bo przeszłeś całą tą drogę, więc jesteś bogatszy o swoje doświadczenia, mądrzejszy. Więc ja myślę, że tutaj właśnie chodzi więcej o to, że jeżeli mieliście jakieś tam ciężkie czasy, czy jakieś niefajne sytuacje, odciąć się od tych sytuacji, po prostu zaszufladkować, zapomnieć i dać szansę na nowe wspólne życie. Albo no, jeżeli ktoś jakiś, nie wiem, długotrwały związek zakończył się, czyli też odcinanie się od tego związku, no to możliwość, że poznacie kogoś i ruszycie dalej razem, ale też nie ma takiej karty, która by mówiła to na 100%. Może to być chodzić o ten sam związek, bo tutaj mamy przecież króla monetowego, który jest pokazany jako mąż, czyli możecie iść razem z mężem. Jeżeli chodzi o singli, to słuchajcie, to aha. Single mają tak, single mają jakąś tutaj sytuację, która może wywrócić im troszeczkę życie do góry nogami. I single postanowiły iść, bo tutaj jest trójka buław, która mówi o wybraniu już drogi, tak jak dwójca jest buławy, mówi o tym, że ty musisz podjąć jakąś decyzję i nie wiesz, którą stroną iść, czy iść i to jedną ścieżką, czy drugą. To tak tutaj już jest pokazane, że ty wybrałeś tą kierunek, w którym chcesz iść, tylko ja myślę, że ten kierunek nie jest do końca dobry, ponieważ mamy na końcu diabła, a diabeł mówi o to, że to jest takie wiązanie, tak? Uwiązanie się z kimś, czy z jakąś sytuacją, więc ja myślę, że ponieważ jest tutaj też karta koła fortuny, to jest karta mówiąca to jest karta karmiczna, czyli mówiąca o tym, że związek jest karmiczny, czyli taki, który już wcześniej miał miejsce i po prostu trzeba coś tam przepracować. No to jeżeli jesteście sami, to może Wam pojawić się na Waszej drodze związek, ale ten związek będzie trudny. To nie będzie łatwy związek. Więc jeżeli to jest dopiero początek, to może lepiej pomyśleć o tym, żeby w niego się nie ładować, bo możecie się nieźle wpakować. Ja myślę, że tutaj to jest takie ostrzeżenie troszeczkę, żeby jednak nie iść tą drogą, tak jak on tutaj idzie i tutaj taki piękny jelonek mu stoi, to jednak żeby no nie iść za tym jelonkiem, bo możecie się nieźle wpakować. No, co Wam powiem, kochani, tak wyszło. Może zrobię czytanie jeszcze na 14 lutego, to typowo na uczucia, to coś tam fajnego się takie zrobię może od 14 lutego na pół roku, to specjalnie dla singli, to zobaczymy, co tam może fajnego jeszcze dla Was będzie. Na razie jest pokazane, żeby się nie ładować w takie związki, bo no nie czeka Wam Was nic takiego super. Teraz tak, przesłanie anielskie, pokojowe rozwiązanie mamy, czyli myślę, że tutaj będzie się tyczyło bardziej tych związków stałych, żeby jednak właśnie tutaj odciąć się od czegoś i w pokoju, w szczęściu ciągnąć dalej, czy być dalej w jakiejś relacji, czy jakimś związku i sobie kontynuować wasze życie. Jeżeli, bo to jest takie czytanie na cały miesiąc, to jeżeli nie będzie nic tutaj związane z kartami jeszcze, to jest, mówi o tym, że w tym miesiącu nie szarpać się, tylko pokojowo starać się rozwiązać jakieś tam sytuacje, które w waszym życiu się pojawiają. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo.
że jesteście tutaj ze mną i do zobaczenia na przyszły miesiąc w marcu. I w międzyczasie właśnie pod koniec lutego zrobię ten filmik, gdzie będę losować tą osobę, co będzie zostawiać komentarz. Także, no i chyba w lutym właśnie zrobię jeszcze to czytanie na walentynki. Także dziękuję bardzo i serdecznie pozdrawiam. Pa, pa.